Siema moi drodzy, Paradoks. Jesteśmy na zniszczonym księżycu Star Wars Jedi Ocalały. No i pokażę wam, jak zdobyć skrzynkę w kanale Węzła. No jesteśmy tu w tym miejscu. Teraz tędy macie normalną drogę, którą idziecie fabularnie, a tutaj możemy udać się po skrzynkę. Dobra. No, robicie to w taki sposób i skrzyneczka nasza. Okej. Fechmistrz, nowy strój. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że poradnik przydatny. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie. Trzymajcie się. Hej!